No, przegrałem to życie. Jakoś tak wyszło. Nawet nie wiem kiedy. Przegrałem wtedy, kiedy za bardzo chciałem wygrać. Nie udało mi się wtedy, kiedy chciałem, żeby wszystko mi się udało. Coś przeoczyłem, kiedy próbowałem, żeby mnie ktoś zauważył, żeby mnie wszyscy zauważyli. Wtedy chyba. Wtedy, kiedy chyba nie myślałem o sobie, tylko o innych. Kiedy nie myślałem o tym, czego ja chcę, tylko czego inni chcą. Kiedy nie myślałem o tym, co ja myślę o sobie, tylko co inni myślą o mnie. Wtedy chyba. Gdzieś tam, w połowie drogi. <laughs> I co mi zostało? Zostało mi walczyć. Więc walczę. Ale nie próbuję siebie oszukiwać już, że wszystko jest w porządku. Bo nie chcę nawet. Chcę być ze sobą szczery. Bo dla mnie to znaczy więcej niż mówienie sobie pięknych słów, które nie są prawdziwe.